Witajcie, kochani, szczęść Boże. Pozdrawiam Was serdecznie z kościoła St. Mary's w Galway, zachodnia Irlandia. Chciałbym zaprosić wszystkich narzeczonych i zakochanych na najbliższą edycję kursu dla narzeczonych w formie online na platformie Zoom, który odbędzie się w listopadzie. 16, 23, 30 listopada, 3 soboty po 4 godziny na Zoomie. Organizuję te kursy już od ładnych kilku lat, chociaż nie prowadzę ich sam oczywiście. Mamy cały zespół małżeństw z różnym stażem, chrześcijańskich psychologów, terapeutów, lekarzy. Wiele par już skorzystało z tych zajęć. Bardzo serdecznie Was zachęcam do rozważenia takiej opcji. Nawet pary, które nie mają jeszcze ślubu zapisanego w kościele, ale rozeznają, badają swoje życiowe ścieżki w kierunku zawarcia sakramentu małżeństwa. Szczegółowe informacje znaleźć można na Facebooku Zakochane Jelonki, na stronach naszego polskiego duszpasterstwa w Galway. Można też kontaktować się ze mną osobiście. Namiary są podane w internecie. Serdecznie Was zapraszam. Do zobaczenia w listopadzie.